Jak jeść na all excuse me i nie przytyć? Hejka! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie troszkę o wakacjach all inclusive, czyli jak generalnie jeść, żeby nie przytyć i jak komponować swoje posiłki, żeby być najedzonym i żeby właśnie nie przekroczyć tego naszego bilansu kalorycznego. A jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to cześć, ja jestem Martyna, jestem magistrem dietetyki klinicznej i tutaj na kanale uczę zdrowych nawyków żywieniowych w taki naprawdę łatwy i mega przystępny sposób, tak żeby Twoje ciało mogło być zdrowe, piękne oraz silne właśnie dzięki dobremu paliwu, jakim jest jedzonko. Zanim jeszcze przejdziemy do tematu naszego filmu, to chcę powiedzieć o tym, że tak naprawdę to, jak my zachowujemy się na naszych wakacjach pod kątem żywienia, tak naprawdę zależy tylko i wyłącznie od nas. Jeśli ktoś przykładowo cały rok czeka na wakacje, nie chce liczyć tam kalorii, nie chce tam skupiać się na jedzeniu takim, że nie wiem, co wybrać, żeby miało mniej kalorii i tak dalej, to jak najbardziej jest to w porządku i również uważam, że taki reset głowy jest naprawdę świetnym rozwiązaniem. Natomiast są również osoby, które na redukcji są już od długiego czasu i mimo wszystko dalej chcą ją kontynuować i na wakacjach wolą jeść bardziej świadomie, z tego względu, że po prostu myślą, że od tego zależy ich efekt. No i po części zależy. Dlatego tutaj tak naprawdę decyzję odnośnie tego, jak Ty chcesz spędzić swoje wakacje, zostawiam Tobie. Ten film jest głównie dla osób, które właśnie chcą wiedzieć, jak komponować swoje posiłki, jak być najedzonym i jak nie przekroczyć swojego bilansu kalorycznego. Więc formalności mam ze sobą, możemy przechodzić do tematu odcinka. Więc tak naprawdę to, czy my przytyjemy na wakacjach, czy schudniemy, czy podtrzymamy swoją masę ciała, zależy w dużej mierze od tego, ile kalorii będziemy zjadać. Jest takie pojęcie jak całkowita przemiana materii i jest to ilość kalorii, którą może zjeść każdy człowiek i jedząc tą ilość kalorii, on ani nie schudnie, ani nie przytyje. Przykładowo dla mnie, w momencie, kiedy mam pięćdziesiąt siedem kilogramów, mam metr sześćdziesiąt siedem em, i mam taką średnią aktywność w ciągu dnia, no to dla mnie takie za-, zapotrzebowanie kaloryczne to około dwa tysiące kilokalorii i dzięki tym kaloriom ja ani nie przytyję, ani nie schudnę. Więc tak naprawdę tutaj sekretem podtrzymania swojej sylwetki na czasach all inclusive jest oczywiście to, ile kalorii zjemy i jak skomponujemy nasz posiłek. Pierwszą radą jest to, żeby odpowiednio komponować swój talerz. I tutaj mam na myśli to, że przykładowo jak bierzesz talerz i nakładasz na niego jedzenie, to pamiętaj o tym, żeby zawsze połowę talerza stanowiły warzywa, jedną czwartą, żeby to był dodatek skrobiowy, czyli jakieś ziemniaki, makaron, kasza i tak dalej. I kolejną jedną czwartą części talerza powinny stanowić, e, źródło białka, tak? Powinno stanowić źródło białka, czyli na przykład mięso, ryby, jakaś fasolka i tak dalej. I tutaj ta połowa warzyw jest bardzo ważna z tego względu, że po pierwsze warzywa zawierają bardzo mało kalorii, więc tak naprawdę jedząc warzywa, no jest niewielka szansa, że przekroczysz swój bilans kaloryczny. Drugą sprawą oczywiście jest to, że warzywa mają bardzo dużo błonnika, który tak jakby powoduje u nas uczucie sytości, więc przykładowo jedząc tak naprawdę posiłek, który ma około czterysta kilokalorii i jest naprawdę konkretny objętościowo, mam tam dużo warzyw, dużo błonnika, Tak jakby sprawiamy, że my jesteśmy najedzeni, a nasz bilans kalorii nie jest aż tak bardzo przekroczony, więc tutaj rada odnośnie dodawania warzyw do posiłku, dość, dość sporej części warzyw, jest jak najbardziej trafna i u mnie się sprawdza za każdym razem. Drugą kwestią jest to, żeby jeść wtedy, kiedy odczuwamy głód. Ja sama doskonale sobie zdaję sprawę, jak wyglądają wakacje all, all, all excuse me, <laughs> bo w marcu w tym roku byłam w Egipcie i ja po prostu byłam zszokowana. Od szóstej do dziesiątej śniadanie, potem drugie śniadanie, potem przekąska na lody, obiad, lunch, kolacja, podwieczorki. Generalnie jakby tak się uprzeć, to można by było siąść od szóstej rano do dwudziestej drugiej i jeść cały czas, a w międzyczasie można jeszcze pić drinki, nie zapominajmy o tym. Ale o drinkach jeszcze powiem. I tutaj tak naprawdę właśnie moją zgubą akurat na tych wakacjach było to, że ja chciałam spróbować wszystkiego, więc jak był tylko jakiś posiłek, to ja szłam i byłam ciekawa, co im tam dają, co zobaczyć, a jak już tam byłam i widziałam, jak to wszystko ładnie pachnie, wygląda, no to się musiałam skusić, no przepraszam, ale nie miałam na tyle silnej woli, żeby temu odmówić. Em, więc tak jakby no, nauczona moimi błędami, uważam, że tutaj najważniejszą e, rzeczą jest to, żeby oczywiście jeść wtedy, kiedy my odczuwamy głód. I tutaj ma, należy rozróżnić dwa pojęcia, bo jest głód psychiczny i jest głód fizyczny. I głód fizyczny pojawia się wtedy, kiedy przykładowo zjedliśmy jakiś pełnowartościowy posiłek i godzinę później jesteśmy głodni. To tak naprawdę jest to głód psychiczny, bo niemożliwe jest, żeby po zjedzeniu pełnowartościowego i dużego posiłku po godzinie po już odczuwać głód. To chyba że macie jakieś problemy hormonalne, ale tego nie zakładamy. Natomiast tak jakby często mam coś takiego, że nawet zjemy pełnowartościowy posiłek, a potem podjadamy, natomiast to już jest właśnie ten głód psychiczny, to jest bardziej apetyt, tak? I tutaj oczywiście jeśli się odchudzamy i chcemy pilnować naszej sylwetki, no to ważne jest jednak to, żeby skupić się na trzech, czterech głównych posiłkach, między tym nie podjadać i nie poddawać się naszemu apetytowi. Trzecią rzeczą jest to, żeby uważać na tłuszcze. I tutaj oczywiście chodzi mi o to, że tłuszcze nie są absolutnie złe, tłuszcze są potrzebne do funkcjonowania gospodarki hormonalnej i tak dalej. Natomiast często jedząc jakieś sałatki możemy napotkać się z tym, że one mają naprawdę ogrom tego sosu. A ten sos najczęściej jest albo na bazie majonezu, albo na bazie oleju i często się okazuje, że sałatka, która jest niepozorna, bo jest tam, no, są tam warzywa, ale jest sos właśnie w dość sporej postaci, może być na przykład od około czterystu do pięciuset kilokalorii. Więc tak naprawdę moją radą jest to, że przykładowo jak chcesz zjeść sałatkę, to nakładaj sobie warzywa osobno, a potem często możesz po prostu poprosić o trochę oliwy, dać sobie na przykład tą oliwę na łyżkę i polać nią sałatkę. Dzięki temu masz kontrolę nad tym, ile tych tłuszczy zjesz i tak naprawdę ile kalorii dostarczysz ze swoją sałatką. No bo tak jak powiedziałam, te sosy to naprawdę często są zabójstwo diety, bo po prostu mają ogrom kalorii. Czwartą radą jest to, żeby pić szklankę wody przed posiłkiem i jeszcze szklankę wody po posiłku. I ja wiem generalnie, że obiad często z widokiem na plażę kojarzy się z tym, żeby wypić piwko. Natomiast jeśli chcemy pilnować kalorii i chcemy jednak gdzieś tam mieć to w ryzach, to bardzo ważne jest to, żeby właśnie zamiast pić piwo czy jakieś inne słodkie drinki czy napoje do obiadu, po prostu wybierać wodę, dzięki czemu tak naprawdę zaoszczędzimy sobie dość sporo kalorii. No niestety, ale soki, jakieś tymbarki, napoje, nektary, alkohol to tak naprawdę kalorie w płynie, które niepotrzebnie nabijają nasz bilans kaloryczny z tego względu, że ani nas nie sycą, Powodują tylko i wyłącznie nasze takie odczucia smakowe, no a tak jak już, tak jak już powiedziałam, nabijają ten nasz licznik kalorii dość konkretnie. Dlatego bardzo ważną właśnie kwestią jest to, żeby do posiłku wypijać wodę, no i dzięki czemu woda ma zero kalorii, dzięki czemu będziemy mogli bardziej sobie szanować nasze kalorie, tak, i trzymać w ryzach tą naszą redukcję. Tak naprawdę, jeśli jemy trzy cztery posiłki dziennie i do każdego z tych posiłków wypijemy sobie piwko, nawet choćby małe, to może skończyć się to tym, że ogólnie
Spożyjemy o osiemset kilokalorii więcej.
Więc tutaj przykładowo nie mówię o tym, że nie można sobie pozwolić na takie piwko. Można, jak najbardziej, natomiast należy pamiętać o tym, żeby do pozostałych posiłków po prostu wypijać albo napoje zero, albo wodę. I ostatnią już radą, jest to moja ulubiona rada, jest oczywiście to, żeby zwiększyć swoją aktywność fizyczną. Prawda jest taka, że czym więcej się ruszasz, tym więcej możesz zjeść, więc osoby, które tak naprawdę stawiają na aktywny wypoczynek, przykładowo chodzą na spacery, chodzą na jakiś aquaerobik, rowerek, tak dalej, mogą zjeść więcej z tego względu, że ich wydatek energetyczny jest większy, po prostu spalają więcej kalorii. Więc przykładowo, jeśli chcesz sobie zjeść jakiś dodatkowy deserek, pizzę, drinka, czy właśnie może pić więcej alkoholu, no to tutaj zalecam jednak mimo wszystko wdrożenie większej aktywności fizycznej, dzięki której po prostu możemy sobie pozwolić na spożycie większej ilości kalorii. Chcę jednak przypomnieć, że to, jak my spędzamy wakacje, jest naszą indywidualną kwestią, więc jeśli chcesz na wakacjach pilnować się nieco bardziej, chcesz zwracać uwagę na to, co jesz, chcesz przykładowo trzymać się tych swoich kalorii, to jak najbardziej możesz to zrobić. Jeśli przykładowo wolisz taki bezstresowy wypoczynek, to też jest to jak najbardziej okej. Wakacje akurat są czasem, ten tydzień czy dwa, że tak naprawdę nie zniszczymy naszych efektów, nie przytyjemy tam dziesięć kilogramów, ani nic takiego, więc polecam Ci również pójść na wakacje, zwłaszcza kiedy to jest taki Twój upragniony, wyczekiwany urlop, pojechać na wakacje, nie, nie zastanawiać się nad tym, ile co ma kalorii i tak dalej, zrobić sobie taki reset, a potem wrócić do domu i działać ze zdwojoną siłą i z podwójną motywacją. Najważniejsze jest to, żeby każdy z nas spędził wakacje tak, jak sam po prostu chce. Daj koniecznie znać, czy chcesz zobaczyć, co ja jem w ciągu dnia na wakacjach all inclusive. Jeśli chcesz taki film zobaczyć, to koniecznie napisz komentarz tam na dole, a ja Ci bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeśli filmik Ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Pamiętaj o moim Instagramie, gdzie relacjonuję moją codzienność oraz o TikToku, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam, przycisk znajdziesz tam na dole, a za tydzień widzimy się już na kolejnym odcinku, gdzie powiem trochę odnośnie tego, czy naprawdę ważne jest to, jaką pijesz wodę, więc koniecznie warto zerknąć i widzimy się za tydzień w czwartek o siedemnastej. Cześć!